To drugi odcinek z cyklu Co tankować? Jaki olej napędowy? Jeśli macie już w rękach odpis z jakości dostawy paliwa, co w zależności od stacji idzie bardzo szybko lub trzeba sypnąć paragrafami, a więc teraz punkt dwa. Na co zwracać uwagę? Dlaczego to takie ważne? Przyjęło się, że dla benzyny ważne są oktany, a dla oleju napędowego cetany. Owszem, liczba czy indeks cetanowy ma znaczenie i z jednej strony im wyższa, tym paliwo efektywniejsze, ale silnik nie może mieć dużych strat wewnętrznych i potrzebuje posiadać zdolność do efektywnego spalania mieszanki. O tym w następnym odcinku. A co jest istotne? Oprócz liczby cetanowej trzeba zwrócić uwagę na ilość siarki, zawartość wody, zawartość famy, czyli biododatków, choć ilość nie wyjaśnia, jaka jakość tych dodatków jest w tym paliwie, a jakość ich potrafi być bardzo różna. Jednak w okresie niskich temperatur, kiedy tym bardziej jeździmy wolniej, to bardzo ważne są parametry z blokadą zimnego filtra, mętnienia i skład frakcyjny. Otóż na rynku panuje powszechne zwracanie uwagi na temperaturę zablokowania zimnego filtra, jako tą determinującą walory paliwa zimowego. Jednak porównując to do organizmu człowieka, należy to traktować w kategorii parametru zgonu organizmu. W rzeczywistości to temperatura mętnienia, którą można porównać do tworzenia się zakrzepów we krwi, to ona wpływa na pogorszenie sprawności układu zasilania, a co za tym idzie, układu wtryskowego, zapłonu i spalanie mieszanki. Takie pogorszenie to gorszy rozruch, niestabilna czy twardsza praca na biegu podczas jazdy, gorsze osiągi i większe spalanie paliwa. Mętnienie powinno występować poza zakresem temperatury otoczenia, czyli na przykład jak temperatury osiągają minus piętnaście Celsjusza, to paliwo w laboratoryjnych warunkach powinno mętnieć dopiero na przykład przy minus trzydziestu Celsjusza, a tego nie da się uzyskać dodając famę. Dlaczego? W ciągu transportu od rafinerii do Twojego zbiornika ilość wody się zwiększa, biokomponenty mają tendencję do tworzenia konglomeratów, zbierają się zanieczyszczenia, które biododatki łączą finalnie, tworząc tak zwane glony paliwowe, a same biokomponenty w tak niskich temperaturach zmieniają stan skupienia na bardzo niekorzystny. Wtedy parametry paliwa ulegają pogorszeniu. Czy w takim przypadku w okresie zimowym B siedem nie powinno być wykluczony ze sprzedaży? W temacie efektywności zapłonu spalania mieszanki może pomóc weryfikacja składu frakcyjnego, czyli ile procent paliwa destyluje w danej temperaturze oraz tak istotna temperatura zapłonu. Im wyższy procent w danej temperaturze, tym zapłon mieszanki przebiega szybciej, co ma jeszcze większe znaczenie podczas warunków od jesieni do wiosny. Często olej napędowy B zero potrafi mieć efektywniejszy skład frakcyjny niż B siedem, a to wynika z tego, że biododatki potrzebują znacznie wyższych temperatur dla uzyskania ich zapłonu. Im są cięższe, tym procent destylowania niższy, a temperatura zapłonu wyższa. Dla przykładu destylacja przy dwustu pięćdziesięciu Celsjusza w paliwach dostępnych w Polsce często oscyluje w zakresie od trzydziestu kilku procent do czterdziestu kilku procent. A w przypadku dobrego paliwa na przykład z Niemiec, ten zakres potrafi wykraczać istotnie poza pięćdziesiąt procent, a to diametralnie zmienia tak istotny zapłon mieszanki i co za tym idzie, efektywność spalania paliwa. Czy twój silnik jest przygotowany na paliwo B siedem czy B zero? Co jest przed wami ukrywane? Kiedy wolno, a kiedy nie wolno zastosować dodatek do paliwa? Jak te różne paliwa wpływają na degradowanie oleju silnikowego? Obciążenie układu emisyjnego? O tym już w następnym odcinku.